Dzisiaj pokażę urządzenie, które może Wam się przydać w łazience. Jest to ścienny uchwyt sterylizacyjny z dozownikiem na pastę, przeznaczony dla czterech szczoteczek do zębów. Jest to produkt firmy Mediatech o symbolu M T sześćdziesiąt pięć zero osiem. Pasuje dla większości typów szczoteczek manualnych i elektrycznych. Sterylizacja odbywa się przy pomocy światła ultrafioletowego. Automatyczny start sterylizacji odbywa się co dwanaście godzin. Można zasilić go przy pomocy trzech baterii alkalicznych typu A A A lub przy pomocy zasilacza U S B. W instrukcji zawarte są informacje, w jaki sposób zamocować urządzenie, jak je zasilić i jak czyścić. Jeżeli gniazdko dwieście trzydzieści woltów mamy w pobliżu zamocowanego urządzenia, to możemy zasilić je przewodem, a jeżeli nie, to zasilimy je przy pomocy baterii. Do mocowania sterylizatora na ścianie służy specjalny wspornik. Jeżeli powierzchnia jest gładka, mocujemy go przy pomocy dołączonej taśmy samoprzylepnej lub jeżeli jest szorstka, dodatkowo wzmacniamy śrubami. Pokrywa dozownika jest jednocześnie wyłącznikiem. Jeżeli otwieramy ją, lampa wyłącza się. Po zamknięciu następuje ośmiominutowy cykl sterylizacji, powtarzany co dwanaście godzin.
Aby zamocować pastę do zębów w dozowniku, należy wyjąć dozownik, otworzyć go, odkręcić tubkę pasty do zębów, zdjąć ewentualne zabezpieczenie i mocno wsunąć do uchwytu tubki. Po czym zamykamy obudowę dozownika i całość wkładamy do urządzenia. Aby nabrać pasty na szczoteczkę, należy umieścić ją włosiem do góry i pchnąć. Dawka pasty spadnie wtedy na włosie szczoteczki. Nie wiem, czy funkcja dozownika pasty w tym urządzeniu jest praktyczną rzeczą, ponieważ dozownik wydaje do osiemdziesięciu procent zawartości pasty, resztę i tak trzeba samemu wycisnąć. Na pewno sprawdzi się jako organizer dla szczoteczek do zębów oraz jako sterylizator. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!